Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Wotex, a to już jest kolejny odcinek z... Ale nie, jaki kolejny? To jest pierwszy odcinek z Don't Starve. Przepraszam bardzo. <clears throat> No dobra, mam już normalny głos. Wiecie, mutacje i tak dalej. Czasem mi się tak zmienia i to jest czasami takie wkurzające, ale nie chciałem tu robić cięć, gdyż to jest takie nudne, a tak czasem tak fajnie to wygląda. I czasem się to przydaje i gram sobie w Don't Starve. Tak, gra bardzo świetna, zadzwoni z update. Przyciszę sobie słuchawki. O dobra, bo miałem trochę za głośno i nie słyszałem samego siebie. Pozbieramy kwiatki, żeby zrobić sobie wianek. Żeby mniej tracić tego naszego inteligencji, jakiejś pewności czy czegoś takiego, wiecie. Chroni swój móżdżek. A i gram Wilsonem, mam odblokowaną jeszcze Willow i tego siłacza takiego, ale najfajniej się gra po mojemu nim. Jest najlepszy w zimie, bo ma tą, wiecie, swoją brudkę. Jest mu zawsze cieplej. Zdałoby się w tym filmiku uzbierać, jak to się nazywa? Już na wianek. Filmik nie wiem, ile będzie trwał, ileś tam będzie zawsze trwał. Widzę ul. To mnie wkurza. Jak Boże, jak mnie to wkurza w słuchawce, takie, wiesz, takie pszczołka. O, zaraz będziemy mieć wianek. Bardzo dobrze. Bo wianek na samym początku jest zawsze przydatny. A gdy z wiankiem się gra, jest o dużo, dużo prościej. A ja chciałbym sobie zrobić siekierę i ściąć to drzewo. Co byśmy mieli, wiecie, tam ognisko i tak dalej, i te sprawy. Gra jest bardzo ciekawa, kiedyś w nią grałem na starym kanale, jeszcze to była moja główna seria na kanale, bo jest to wyjątkowa gra dla mnie. Czemu? Nie wiem. Jest bardzo przyjemna do grania i fajnie się ją nagrywa zawsze. Tak będę musiał co jakiś czas sprawdzać, ile minut nagrania, wiecie, o, bo i jakoś nie chcę robić strasznie długich odcinków, a żeby po prostu było nagrywać sobie średnią długość filmów.
I Minecrafta nie będę już nagrywał na moim kanale, jak na razie tylko. I zobaczycie, ze względu na to, że już mi się on jak na razie przejadł. Takie przejedzenie gamingowe, wiecie o co kaman. No, mutacja. Niech się ogarnie ta moja mutacja. W tle. Ale będę miał fajny głos wreszcie. Mam nadzieję, <laughs> że fajny. O, już noc. Wiesz, znaczy wieczór, coś takiego jakby pełni, coś takiego. Szukamy ostatniego kwiatka, kwiatuś. Chodź, kwiatek. Jest kwiatek, no nie ma żadnego serio kwiatka. O, jest. Patrzcie. Nawet jeszcze jeden. Jeszcze jeden. I zrobimy sobie wianek. Tak mam trochę mało tego jedzonka. Dobra, jeszcze to i chyba zaraz... Nie, zaraz jeszcze nie będziemy odpalać tego. I mam nadzieję, że przynajmniej dojdziemy, przetrwamy jeszcze zimę. Dojdziemy do zimy i ją jeszcze przetrwamy, gdyż zima jest chyba najciekawszą rzeczą w Don't Starve. Kiedyś była jeszcze wersja, w której nie było zimy. Jeśli ktoś taką wersję pamięta, pozdro. Bo to jest tak już dawno było. Dobra, na razie nie będę zbierał tutaj więcej. Ja się chyba w ogóle tu zostanę. Bo tu będę sobie, wiecie, podróżował trochę. Hop, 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 hop. Dobra. Coś tu jeszcze można zebrać? Chyba to... Nie jem na razie, gdyż... Wiecie, chcę mieć... Chcę sobie upiec jedzonko. Dobra, zbiorę to jeszcze. Tak, możemy gdzieś tutaj, o tutaj chciałbym ogólnie mieszkać. To ja ogólnie tu chciałbym teraz postawić tutaj takie fajne ognisko. Bardzo. I tak, co by tu jeszcze... Trapy się później porobi. Ja chciałbym w ogóle zobaczyć na taba. Tak, tu jest fajnie. Ogólnie będziemy mieszkać w takim dosyć fajnym miejscu i przyjemnym, bo tu będziemy mieć ule, co by nie będzie wkurzało w słuchawkach, ale mam to w dupie. A tu będą króliki. A więc jest, ogólnie będzie spoko. Dobra, kontynuuję.
L i tak, dobra. Zobaczę się, sekundkę, zobaczę ile się już nagrało. Dobra, już prawie mam 7 minut, tutaj dokładnie 6 i tam 30 sekund. Przeczekamy sobie tą zimę. Spalę, nie, specjalnie to tak rozpalam, żeby, wiecie, spalić sobie to. A to upieczemy. Pieczemy szybciej. Czasami są takie głupie cisze u mnie w filmikach, ale to jest przez to spowodowane, że tam się ogląda coś w grze albo tam w ogóle coś innego w pokoju się gapię. Tak czasami mam. I już dawno filmika nie było, to było spowodowane jakby ze szkołą. To też sobie zjedz. A to możemy spalić na razie. Tylko tak trochę nie wiem, ile jeszcze, bo ten chłód zasłania, ile nie wiem ile tam zostało. 12. Dobra, wiem tyle, że zaraz się będzie małe przylagowanie. Nie wiem, czy nie nagrywać Don't Starve w 60 FPS-ach i w 60 FPS-ach, żeby była ładniejsza jakość. Dobra, nie mam... Serio nie mam? To są te króliki, o których wam mówiłem. Bo to są norki, widziałem o tym. Na razie pozbieramy te, wiecie, początkowe rzeczy. I tak, zdałoby się znaleźć... Zdałoby się znaleźć coś od jakiegoś flinta. Nawet dwa, z tego co widzę. Ale zaraz ten odcinek dobiegnie końca, gdyż nie chce mi się robić długich odcinków. Nie, tego pierwszego, bo ogólnie nie ma czasu, muszę się jeszcze uczyć. Jest niedziela. I zrobiłbym, żebym się pouczył trochę. Wiecie, w końcu już ta klasa podstawowa to jakaś ta średnia musi być. Ale flinciaki by się przydały. Bo Dawaj nam swoją kupę. Zbieram kupę. Tak się odcinek nazwie. Zaraz, jak tylko skończę nagrywać, jest ile minut? Nawet 10 nie ma, to jeszcze tak do 15, góra. Góra 20 minut ponagrywam i kończymy. Nie wiem dosłownie ile. Jeszcze parę minut, nie będę za długo teraz nagrywał, bo gdyż, bo wiacia, szkoła, już mówiłem. I tak, poczekajcie, co by nam się zdało zrobić? Ja chciałbym jeszcze jednego flinta, czy ja go tak zobaczę? O, dobrze, dobrze, dobrze jest. Patrzcie. Bam. Ale na razie nie będziemy jej używać, bo patrzcie. Zaraz wam znajdę. Kurde, nie mam tego, co się w tym robi. No okej, mamy flinta, ja chciałbym zrobić kilof i biec tam po te rozkopać te kamienie, żeby mieć więcej flinta, jak i kamieni trochę więcej, troszeczkę więcej. O, dobra, jesteśmy już niedaleko mostu. Boże, jak mi te pszczoły wkurzają, sorry, że walnąłem w biurko, no niestety. <clears throat> Tak bywa. Naciśniemy. Mam to w dupie, że zachodzi, ja chcę to jeszcze wziąć. To by się przydało. Dokładnie to te króciutkie cięcie. Cięcia. Dobra, jestem i nagrywam dalej. Co by tu jeszcze... Co ja miałem zrobić, bo już nie pamiętam. A, pewnie bity kamień.
Te kamienie są bardzo przydatne. A dokładnie chciałbym mieć co najmniej 12 tych. No i nie będę miał. O nie, jednak będziemy mieć, wiecie co? Zaraz będziemy mieć takie fajne ognisko. Z czego się bardzo cieszę. Dobra, lecimy tam. To było... Zaraz wam powiem gdzie. To było gdzieś tu. Tu. I dobra, jesteśmy. Sorry, że tak przed chwilą się nie odzywałem, ale to tak czasami bywa. A ja, my giniemy. Jest! Nie umarliśmy. Po to mam przecież to, jedno to. Umarli. Chwila grozy. Do... Teraz nas noc weź. Teraz tak. Chciałbym po pierwsze makanka. I teraz upiec sobie to.
Przetrwamy tą noc i kończymy ten odcinek. Bo długość będzie chyba najbardziej wystarczająca, jak może być. Nie będziemy robić tak jak niektórzy 30 minut Don't Starve. To jest nudne. To jest naprawdę się robi tak nudne. Dobra, 74 tylko HP, ale okej. 169, 69 przypadek, nie sądzę. Dobra, jeszcze nie przetrwaliśmy, pamiętajcie. Musi być dopiero saving, o teraz. No i to już by było naprawdę na tyle. Jeśli seria wam się spodobała, zostawcie kciuka w górę, jeśli nie, nic nie róbcie. Jeśli chcecie zostawić sobie ślad na tym kanale, subnijcie. I dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, cześć!